Kiedy słyszysz hasło agencja marketingowa, to co widzisz oczami wyobraźni? Pewnie wielkie przeszklone biuro w centrum Warszawy, dziesięciu pracowników biegających z kawą tam i z powrotem, jakieś zusy, podatki, cudawianki. Jeśli tak to widzisz, to masz rację. Tak wyglądały agencje dziesięć lat temu i tak wygląda przepis na zawał serca przed czterdziestką. W poprzednim filmie powiedziałem Ci, że właśnie dropshipping, Amazon K D P, afiliacja, te wszystkie modele biznesowe, które od Ciebie wymagają czasu, to trudne modele, ponieważ nie masz od razu pieniędzy, musisz pracować za darmo i pieniądze dopiero mogą pojawić się po jakimś czasie. Dlatego to też jest takie trudne, żeby na początku poświęcać mnóstwo godzin i pracować za darmo. Powiedziałem Ci też, że usługi dla firm to jedyna dobra droga, ponieważ od razu masz konkretny zarobek za to. Wiesz, za co pracujesz, wiesz, na co poświęcasz czas i od razu masz za to zapłacone. I wiem też, że w Twojej głowie pewnie pojawiły się takie myśli, że Ty nie chcesz prowadzić korporacji, bo Tobie się wydaje, że agencja właśnie wygląda tak, jak powiedziałem na początku, czyli stos ludzi, pełno niepokoju, bałagan, chaos, jeden przez drugiego i masz tym wszystkim zarządzać. Natomiast tak, jak powiedziałem, tak wyglądały agencje kiedyś, teraz wygląda to zupełnie inaczej. I tutaj właśnie mam dla Ciebie wiadomość. Możesz prowadzić agencję, która zarabia nawet dwadzieścia tysięcy złotych, nie posiadając biura, nie posiadając pracowników i dosłownie nie wychodząc ze swojego domu. Agencję w jedną osobę i to jest właśnie model, który odarłem ze wszystkiego, co zbędne, zostawiając tylko to, co generuje zysk. I teraz zastanówmy się, za co tak właściwie płaci Ci klient. Czy za to, że masz ładne biuro, czy za to, że masz jakąś tam drogą kamerę za pięćdziesiąt tysięcy złotych? No nie. Klient płaci Ci za wynik, czyli za to, co Ty mu dostarczasz. W dzisiejszych czasach wynikiem jest właśnie uwaga i zaufanie potencjalnych klientów. Większość ludzi, którzy próbują gdzieś tam robić ma- marketing, robią to po staremu, jadą do klienta, rozstawiają światła, przez trzy godziny nagrywają, potem montują to przez tydzień. I to jest takie nieskalowalne i wiesz, jeśli mieszkasz w Krakowie, a klient jest gdzieś tam w Gdyni, no to musisz tracić czas, jeździć, nagrywać. Oczywiście jest to do zrobienia, możesz na tym zarobić, sam tak zarabiałem, sam tak zarabiam do tej pory, natomiast jest z tym dużo roboty. W tym modelu, który Ci tutaj przedstawiam, nie jeździsz na nagrania. W tym modelu właśnie to klient jest gwiazdą i on po prostu ma telefon w kieszeni i sam nagrywa dla Ciebie wideo, właściwie dla siebie. Ty mu tylko pomagasz to opublikować i dajesz to na świat. Nie zatrudniasz ludzi. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku po prostu Ty i A I jesteście wystarczający, a cały czas pójdzie to do przodu, czyli w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku jeszcze bardziej będziemy mogli polegać na sztucznej inteligencji, jeszcze mniej pracy będzie dla nas do wykonania. Także w ten sposób to działa. To sprawia, że ten biznes jest lekki, to sprawia, że ten biznes możesz sobie prowadzić z domu, możesz sobie go prowadzić z jakiegokolwiek miejsca chcesz. Oczywiście nie będę Ci tutaj mówił, że możesz go prowadzić z nie wiem, e, z Malediwów czy gdzieś tam z Tajlandii i sobie tam komputer, wiecie, na kolanach trzymać i stamtąd pracować, ale ogólnie tam, gdzie masz dostęp do internetu, masz kawałek jakiejś przestrzeni, kawałek jakiegoś miejsca, to po prostu możesz uruchomić e, laptopa czy komputer i po prostu zacząć pracować. Jeśli robiłeś dropshipping, Amazona K D P, czy sprzedawałeś jakieś kursy, no to wiesz o tym, że żeby na przykład zarobić tam pięć tysięcy złotych, to musisz nasprzedawać tych produktów mnóstwo, żeby wyjść na swoje, nie? Żeby zarobić powiedzmy te pięć tysięcy złotych. A tutaj, żeby w modelu usługowym zarobić pięć tysięcy złotych, to wystarczy Ci jeden klient i jeszcze dodatkowo on płaci Ci te pięć tysięcy złotych co miesiąc. Także nie tak, że kolejny miesiąc musisz szukać na nowo kolejnych klientów, tylko tutaj masz po prostu model, który działa i który co miesiąc generuje Ci jakby stabilne przychody. Pewnie sobie teraz pomyślisz, dlaczego klient akurat miałby zapłacić Ci na przykład pięć tysięcy złotych za prowadzenie kanału na YouTubie, przecież takich stawek nie ma i tak dalej. E, może mógłby Ci zapłacić na przykład trzy tysiące albo za takie, wiesz, proste na przykład tylko pocięcie gdzieś tam materiału, zrobienie miniaturki, wrzucenie. Dlaczego miałby Ci płacić na przykład aż tyle? Ponieważ Ty temu klientowi nie będziesz dostarczał usługi prowadzenia kanału YouTube, tylko Ty będziesz mu generował prawdziwych klientów do jego biznesu. Ty nie będziesz skupiał się na tym, żeby mu prowadzić kanał dla samego prowadzenia kanału, tylko Ty będziesz generował mu realnych klientów na jego usługi w biznesie. I to właśnie pokażę Ci dokładnie, jak zrobić, ponieważ jeśli skupiłbyś się tylko na prowadzeniu samego kanału i wrzucaniu tylko treści, to to nie jest taka wartość dla klienta, jak to, że Ty przyprowadzisz mu realnych klientów dzięki YouTube'owi do jego biznesu. Na to jest cały schemat, to się robi w odpowiedni sposób. I teraz pewnie powiesz, że fajnie, fajny model, jeden klient pięć tysięcy złotych, dwóch klientów miałbym dziesięć tysięcy złotych, fajny, fajny biznes. Ale przecież, żeby na przykład obsłużyć takiego jednego klienta, to wymagane jest ogrom, ogrom pracy, żeby to zrobić. Trzeba wymyślić tematy na filmy, trzeba napisać te posty, trzeba podesłać jakiś klientowi jakiś scenariusz, trzeba zrobić później opisy. Później trzeba to po- pociąć na mniejsze formaty, tak zwane shorty, TikToki i wrzucić to znowu do sieci. Trzeba być copywriterem, strategiem, marketingowcem. A ja przecież pracuję na etacie, mam rodzinę i kiedy ja mam się tego wszystkiego nauczyć? Kiedy mam to robić, żeby po prostu nie zajechać się tym wszystkim po godzinach? I to jest właśnie taki moment, w którym dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób rezygnuje z tego, bo boją się, że ta agencja w jedną osobę to stanie się dla nich drugim, cięższym etatem, że to się nie da, że po co to robić, wiesz. Lepiej jest po prostu siedzieć na kanapie, oglądać serial, nie wychylać się, niż podjąć jakieś działanie, tak? I teraz ja Ci powiem, że gdybyśmy byli powiedzmy pięć lat temu, sześć lat temu, siedem lat temu, to przyznałbym Ci rację, że naprawdę może być z tym problem. Natomiast teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Ta cała gra się zmieniła, bo mamy właśnie A I. I teraz co, gdybym Ci po prostu powiedział, że ja nie piszę tych scenariuszy, ja tych tekstów nie wymyślam sam, tych opisów, tych tytułów, nie ślęczę godzinami przed y, ekranem, wymyślając jakieś strategie, tylko to wszystko na podstawie wiedzy klienta, którą mi przesyła, robi właśnie sztuczna inteligencja. I to jest właśnie mądre wykorzystanie sztucznej inteligencji. To jest taki mój cichy wspólnik, który wykonuje za mnie stanowczą, stanowczą część właśnie pracy, tej czarnej, żmudnej pracy, którą musiałbyś siedzieć przy komputerze i klepać w klawiaturę, a dzięki temu, że mamy właśnie teraz A I, możesz sobie tą pracę ułatwić, nie zaniedbując przy tym swojej pracy, swojej rodziny i swojego czasu. Oczywiście na samym początku będziesz musiał tej pracy poświęcić więcej, to jest standardowe, ale później, jeśli będziesz miał już schematy gotowe, wszystkie skrypty, które tam potrzebujesz, będziesz wiedział, jak to używać, to to będzie Ci zajmować naprawdę mało czasu, a cały czas będziesz współpracował z danym klientem i cały czas te stawki będą takie same, więc to trzeba przemyśleć. To jest taka dźwignia, to jest taki ten właśnie sekret tej leniwej firmy. Jeśli chcesz po prostu dowiedzieć się, co to za system, chcesz zobaczyć, jak na przykład sprawiam, że technologia pracuje za mnie, a nie przeciwko mnie, to w następnym filmie odkryję przed Tobą karty i pokażę Ci dokładnie, jak wygląda moja dźwignia czasu. Czyli pokażę Ci, jak A I wyręcza mnie w prowadzeniu agencji, sprawiając, że nie muszę być właśnie ekspertem od wszystkiego. Kliknij w film gdzieś tutaj lub tutaj Ci się pojawi. Widzisz go teraz na ekranie. Także kliknij ten film i zobacz sobie kolejny odcinek.